Wiele dzieci powiela zachowania swoich rodziców i porównam to do historii, którą ostatnio słyszałam o pchle. Pchła potrafi skakać aż na dziewięćdziesiąt jeden centymetrów do góry, ale zamknięta w słoiku ma ograniczenia. I ze świadomością, że nadal może skakać na dziewięćdziesiąt jeden centymetrów, nie zrobi tego, ponieważ ogranicza ją wysokość tego słoika i może skoczyć wtedy maksymalnie do wieczka. Także te otoczenie sprawia, że ona nie skoczy tak wysoko, jakby mogła. I gdy rodzą się jej dzieci, to oczywiście rodzą się w warunkach tego otoczenia, bo tylko to poznały ten mały świat z zamkniętego słoika. Dzieci zaczynają skakać tak wysoko, jak jego rodzice, bo nie wiedzą, że można skakać wyżej, żyjąc poza słoikiem. Zatem jaki z tego morał? Dzieci powielają zachowania swoich rodziców zamkniętych w słoiku. Jest to wychowanie w ograniczającym otoczeniu, bo dziecko nie wie, że ma większe możliwości, że może skakać wyżej. Dlatego warto otworzyć się na nowe doświadczenia, rozmawiać z ludźmi i